You're gone, living up to your dreams, living up to your love, giving up on your fame or starting. Go, living up to your soul, living up to your hope, giving up on your tears and sorrow. Go, living up to your dreams, living up to your love, giving up on your fear or starting. Go, living up to your soul, living up to your hope, giving up on your tears and sorrow.
Dzień dobry. Wstajemy. Siadamy. Dobrze, sprawdzimy obecność. Albo potem. Wiecie, że jestem zły i okropny, więc dzisiaj popytamy na ocenę. Dobrze, ale zanim to zrobimy, schowasz ten telefon, bo inaczej wyląduje w tym pięknym więzieniu elektromagnetycznym, skąd już go nie wyjmiesz. Tak więc, zacznijmy. Galileusz odkrył w 1610 roku 4 księżyce Jowisza. A jak się nazywały? Na to pytanie odpowie osoba z pięknym numerem w dzienniku 10. Kto ma numer 10? Czekaj, jak masz na imię? Antoni, Adolf, Alfonso, Andrzej! Adam, Adamie, znasz odpowiedź na pytanie? Minęło 7 sekund, nie usłyszałem odpowiedzi. Jedynka. Widzę, że się nie nauczyliście na dzisiejszą lekcję, co bardzo mnie ten fakt smuci. Ale dobrze, zaczniemy nowy temat i od razu popytamy. Porozmawiamy o układach gwiazd i może o Indiach. Tak więc, czy w Indiach widzimy te same układy gwiazd, co tutaj w Polsce? Na to pytanie odpowie osoba z pięknym numerem w dzienniku 21. Kto ma numer 21? Jak nie ma? To gdzie jest 21? Gdzie w ogóle reszta klasy? To są moje gwiazdeczki.
इश्क इश्क कर जाने कर ले, इश्क इश्क में दिल में भर ले, इश्क इश्क ना हो दोबारा। इश्क ही तो जिंदगी है, इश्क ही तो बंदगी है, इश्क में दिल को खुला के धूम मचा ले, मचा ले, धूम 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 मचा ले, धूम।